Strony Paweł Salamucha. To też zaczynamy. A więc tak, kontynuując, z lenistwa, a może nie z lenistwa, tylko dla przykładu zamieściłem wykres z poprzedniego webinaru poniedziałkowego. A, przede wszystkim chciałbym Was przeprosić, za, znaczy przeprosić, no sorry dla tych wszystkich, którzy starali się zalogować na czwartkowy webinar. Tam była informacja na Facebooku i na stronie internetowej naszej nasza sakiewka kropka p l, że ten webinar się nie odbędzie z przyczyn takich, że wyjechaliśmy na G P W. Tam jeden z naszych trenerów, Krzysztof, prowadził wykład na temat opcji, no i chcieliśmy w tym uczestniczyć. I cóż, no w ramach przeprosin zamieścimy na stronie taki bardzo obszerny artykuł, wideo z tego nagrania, tak żebyście również mieli dostęp do tego. Ale dobra, słuchajcie, teraz coś już na czym, coś aktualnego, tak, czyli wykres F W dwadzieścia, dalej ta <laughs> kreska tygodniowa, akurat slajd z poprzedniego webinaru. No i te rozłożenie fal w kontekście price action, nic się nie zmieniło, tak? Dlatego zamieściłem ten slajd, żeby, żeby Wam pokazać, że nic się nie zmieniło. To, co mówiliśmy, tak, że poziom wejścia w pozycje krótkie to będzie dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt dwa, jest jak najbardziej nadal aktualny. Oczywiście to jest perspektywa tygodniowa, no i po przebicie poziomu dwa tysiące trzysta siedemdziesiąt osiem to jest jakby zamknięcie tego, tego planu. Czyli wybicie tego poziomu będzie jednoznaczne z tym, że to się wszystko dezaktualizuje. Na ten moment to wygląda, znaczy wykres wygląda w ten sposób, tak? Tutaj już Wam rozrysowuję ten sam układ fal. No i ostatnia świeczka de facto nie jest jakąś tam mocno napawającą optymizmem świecą. I to tyle w tym temacie, na, jeśli chodzi o wykres w skali tygodniowej. Teraz przejdźmy na troszeczkę niższe skale, bo tak jak już zawsze Wam to zaznaczamy, najlepiej mieć dwa scenariusze. To też, to też musimy, roz, ro, po, zrobiłem te analizy w różnych skalach, tak żeby to wszystko się jednak jak najbardziej uwiarygadniało. I tutaj takie moje złożenie pracy naszej wspólnej z ostatnich kilku tygodni. Tutaj jak widzicie jest skala już dzienna i tutaj różnymi kolorami zaznaczyłem Wam formacje harmoniczne. Zwróćcie uwagę, jak one fajnie i jak często pojawiały się w ostatnim czasie na rynku naszym. Bardzo fajne formacje do zarabiania. Wielokrotnie udawało nam się je bardzo dobrze wyrysować, poinformować. I to jest jakby preludium do przejścia już do kolejnego slajdu. Tak, to co już jest aktualnie. I ten slajd, rysunek, który już wczoraj zamieściliśmy na stronie naszej sakiewki.
Tak jak już, oczywiście ta formacja dopiero jeśli już to się będzie tworzyła, tak? To jest jakby e, istnieje taka możliwość. Oczywiście wiadomo, że jeśli by się tworzyła taka formacja, to mielibyśmy z powrotem do, do wzrostów. Nie mówię na długi termin. E, skalę tych wzrostów widzicie tutaj, w tym rogu do góry, tak? Jeśli byśmy doszli do któregoś z tych poziomów, to by nam powstała bardzo ładna formacja harmoniczna. Sprawdźcie sobie jaka. Oczywiście out to jest, jeśli wybijemy poziom, ale tak, wybicie poziomu dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt pięć to będzie już taka negacja tej, tej formacji, tak? Póki nie wybijemy poziomu dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt pięć, to istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że może nam się wytworzyć formacja harmoniczna. To nie jest oczywiście od razu e, jakby e, wyznacznik, tak, że to się musi zdarzyć, ale istnieje taka możliwość. E, dodatkowo, e, oczywiście tak jak już mówiłem na początku, najlepiej jak są dwa scenariusze, też perspektywa szeroka e, dla tego samego rynku i zupełnie przeciwna e, strona. Tak, ten akurat ta formacja harmoniczna, która tu się ewentualnie może nam tworzyć, jest potwierdzona również przez wykres, e, znaczy przez inne narzędzie, jakim jest price action. Pamiętacie ten układ fal e, z wykresu tygodniowego, który Wam e, rozrysowaliśmy. On wygląda mniej więcej w ten sposób na wykresie tygodniowym. I tutaj pokusiłem się o rozrysowanie zasięgów. Jeśli byśmy mieli do czynienia z Gartleyem, to dwa tysiące sto sześćdziesiąt osiem, jeśli byśmy nawet mieli możliwość wytworzenia kraba, tysiąc dziewięćset trzydzieści pięć. Dlaczego o tym Wam mówię? Bo już wielokrotnie pokazywaliśmy Wam wszelkiego rodzaju formacje harmoniczne. Czasami były to dopiero ich zaczątki, tak? Czyli wytworzenie się trzech elementów, trzech fal i czekaliśmy na powstanie fali C D. W tym, i, i one bardzo fajnie pokaz-, tworzyły się, fajnie pokazywały i dawały zarobić, tak? I tak samo jest w tym wypadku, tak? Jeśli już coś zauważyliśmy, to chcielibyśmy się też z tym z Wami podzielić. To też nie jest jakby informacja o inwestycji, no w sensie, znaczy to nie jest porada inwestycyjna w myśl ustawy, to jest pokazanie to, co może się również wydarzyć na rynku, tak? W tym wypadku, tak jak Wam mówiłem, dodatkowym potwierdzeniem jest price action. Poziom zleceń wiecie, gdzie ustawiać. I co ja Wam mogę od siebie jeszcze dodać, tak? Zwróćcie uwagę, tutaj powstała bardzo fajna formacja inside bar albo outside bar. One są w zasadzie, różnią się tymi korpusami de facto, ale ja je nazywam, bo zasada jest ich działania taka sama. To informuje nas, to nie jest formacja kierunkowa, to jest formacja, która informuje nas, że coś może się wydarzyć na rynku.
I tylko tyle na ten temat, tak? Spodziewamy się jakiegoś ruchu, ale w którym kierunku, to ta formacja nam nie pokaże. Te dwie formacje harmoniczne, o których, których Wam w tym momencie mówiłem, to są jakieś formacje kierunkowe, tak? Jeśli, wiadomo, jeśli tutaj będziemy się wybijać, ale to jeszcze Wam pokażę na wykresie godzinowym. To już, o, pokazuję Wam wykres w skali już godzinowej, tak, bo to będzie nam łatwiej interpretować aktualną sytuację. Tak, zwróćcie uwagę, to jest rozrysowanie tego, tej formacji harmonicznej prowzrostowej. To wiadomo, że jeśli będziemy się wybijać, tak, to tutaj trzeba mieć uwagę na, na tą lukę, która powstała. Oczywiście ona nie jest jakimś tam groźna, bo nie ma takich luk, których by rynek nie mógł przebić, tym bardziej ta skala godzinowa to jest, no sami możecie już, myślę, że z własnego doświadczenia wywnioskować, jak mocny, jak, jako to ma siłę, ale wybicie tego poziomu będzie nas informowało o tym, że istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że ten rynek jednak będzie chciał osiągnąć swoje ekstrema, tak? Powiem Wam szczerze, ja sobie robiłem takie wyliczanki wynikające z harmoniczności różnymi metodami. Poziom, jeśli byśmy się wybijali, to kolejnym poziomem, na jakim będę chciał widzieć rynek, to jest poziom dwa tysiące trzysta dwadzieścia dziewięć, po którym rynek będzie mógł mieć troszeczkę oporów. Już nie chciałbym wchodzić w metodologię, za pomocą której to akurat ten poziom mi wyszedł, ale tam spodziewałbym się delikatnego powrotu, ale nie jakichś tam no, drastycznych spadków, czy od razu zwrotu akcji na rynku, tylko że tam może coś się wydarzyć, tak? I jeszcze tutaj chciałem Wam podpowiedzieć i pokazać, tylko wyczyszczę. Pamiętacie, jak Wam mówiłem ostatnio podczas, znaczy mówiliśmy w zasadzie podczas poniedziałkowego webinaru o tej formacji Sharka, na bardzo, że ona bardzo fajnie daje zarobić. Też opowiadałem Wam o średnich kroczących, także jeszcze wtedy, że one jeszcze się nie poprzecinały. Jak widzicie tutaj w tym momencie one się przecięły. I, i ten fajny Shark, który tak nam bardzo dobrze pracuje przez ostatnie już miesiące, znowu bardzo fajnie tutaj zafunkcjonował. Prawie sześćdziesiąt, przeszło sześćdziesiąt punktów zysku z takiej formacji, to jest naprawdę dobry wynik. I tak jak, no cóż jeszcze Wam mogę dodać, tak? Jakby zasady rynku znacie. To, co widzimy na rynku, znaczy to, co ja widzę na rynku, to już Wam w tym momencie powiedziałem. Oczywiście, jeśli będziecie mieli jakieś pytania do aktualnej sytuacji, to oczywiście po Mariusza w części będzie można je zadać. Tutaj jeszcze Wam podaję do siebie maila, bo też dostaję czasami informację, że <laughs> od Marka, że ludzie, że się pytacie w zasadzie o jakieś tam macie pytanie i on mi zawsze to przesyła, ja mu odsyłam, a więc jeśli teraz będziecie mieli jakieś pytania, czy z harmoniczności, czy z price action, czy w ogóle z jakiejś sytuacji rynkowej, albo coś było dla Was niejasne, to po prostu piszcie.